Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Nie, bo już się nagrywa? Eee, chyba tak. Reżyser do aktora. Aktor mówi, już się nagrywa, panie reżyserze? A, a reżyser...
W sumie tak.
<laughs> Tak, tak powstają odcinki Wujka Czarka na kanale, na którym was witam bardzo serdecznie, bo Adaś mówi, leci, chyba leci. <clears throat> Adaś mówi, pytam się Adasia, bo tu jest mikrofon nade mną. Tam się Adasia mówi, o, mikrofon dzisiaj jest. Adaś tak patrzy na mnie i mówi, to jest mniej więcej od sześciu odcinków. <laughs> Także wujek spostrzegawczy, no bo jak pan tak wpada i wypada, ciągle zmęczony, ale to nie jest tak z tym moim zmęczeniem. Ja zauważyłem, że ja się męczę, jak widzę ludzi, którzy są związani z moją pracą. Adaś, jak widzę ciebie,
Niby fajnie. Niby fajnie, ale szczerze, ni chuja nie jest fajnie.
czuję się zmęczony. Nie, bo to jest coś takiego. Przyjeżdżam na plan, kręcimy serial w trzecią serię teściów dla Polsatu. Przyjeżdżam na plan, kurde, mam dwanaście stron tekstu, dzień w dzień jest orka na ugorze, po prostu nawet pożartować nie można, bo reżyser wszystkich opala, bo ma słuchawki i słyszy aktorów. Opowiadasz sobie żart w międzyczasie, bo światło zmieniają, nie? Chcesz opowiedzieć koledze żart, bo słyszałeś, podzielić się, tak, z przyjacielem. Gadacie, rozpraszacie mnie! I pracujemy w takim reżimie, że po prostu nie ma czasu na oddech. I ja się jestem cały dzień zmęczony. Walczę ze zmęczeniem. Słuchajcie, tylko zdejmuję kostium, wracam do domu. Jest tada! Cudowne zmartwychwstanie. Słuchajcie, to jest cud. Adaś, i Adaś mówi, pan jest ciągle zmęczony. Przepraszam, ja mówię, Adaś, bo jestem zmęczony, bo cię widzę. I ty mi się kojarzysz ze zmęczeniem, z tym, że muszę coś zrobić. Ale ja nie muszę, ja chcę. Ten kanał jest ze chcenia, a nie z muszenia. I powiem wam, dzisiaj jest dwudziesta edycja, nie uwierzycie, bo dawno nie było. Pół roku nie było nas na antenie, <laughs> kurde, z waszymi żartami.
Pół roku i już mieliśmy tego dosyć, naprawdę, jak ciągle są komentarze, kiedy żarty, kiedy będą żarty, ja wysłałem żart, a kiedy będą żarty.
Nie twoja sprawa, bambo.
Uwaga, zaczynamy. Żarty od widzów, od was, yy, czyli odcinek wasz. Ja tu jestem tylko... Kim ja tu jestem? Przewodnikiem, półprzewodnikiem?
Jesteś czarodziejem?
Ja tu, ja tylko zarządzam. trzy, dwa, jeden, jebudu. Dobra, jedziemy. Pierwszy żart już jest zabawny. Rozmawiają dwaj studenci w akademiku. Jaka jest różnica między zasłoną do prysznica a papierem toaletowym? A ten drugi mówi, nie wiem. A więc co ty byłeś? Nie, ale, ale powiem ci, że u nas w akademiku na Pietrynie mieliśmy takie, to były wysokie, piękna kamienica, taka stara, wysokie, z cztery metry miały te, te pokoje i te długie zasłony i one na dole były używane. Niestety w niektórych pokojach. No ale myśmy żyli w czasach, kiedy nie było papieru toaletowego dostępnego. Trzeba było o niego walczyć. Wyobraź sobie, Adaś, że były czasy, gdzie trzeba było walczyć o papier toaletowy. To mi się przypomniało, jak się, jak się zaczęły, zaczął COVID. Pamiętasz? Zamknęli nas w domach.
Tak.
Pierwsze, co zniknęło, papier do dupy. Tak by nie można było umyć.
Co?
Tfu, wytnij to. Dobra, dobra, jedziemy dalej. Dobra, czyli to jest, to jest dobre, to jest osiem. To jest dobra ósemka. Dobra, Wojciech Czerniawski. Błędy lekarzy leżą na cmentarzu, a błędy nauczycieli siedzą w Sejmie. Dobre! Dziewięć, dobre, dobre. Mi, mi, mi. Tak się nazywa dziewczyna. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Adaś, twój rocznik. I mój też prawie. Bo się tym Red Bullem zapchasz. Policjant zatrzymuje motocyklistę. Dobrze się zaczyna. No i co? Nie zauważył pan, jak przed skrzyżowaniem panu żona spadła z motocykla? O mój Boże! A przed chwilą pomyślałem, że ogłuchłem. <laughs> Nie zauważył panu, żona spadła. A ja myślałem, że ogłuchłem. <laughs> Mi, mi, mi. Dziewięć, dziewięć i pół. Jest! Aubameyang, kochany, naprawdę się stęskniłem za tobą. Muszę sobie przy ciebie zbliżyć.
Wszyscy teraz się popatrzymy.
Aubameyang, pięć, trzy, dwa, sześć. Śląsk. Śląsk. Górnik wieczorem po dniu w kopalni przystępuje do spełniania obowiązku małżeńskiego.
Ry, u,
Dobrze się zaczyna. Żona woła. Franek, ale ty mos czarnego ciula. <laughs> Franek. Pierona, tłok był pod prysznicem, nie swojego umyłem.
Aubameyang, to z sympatii do ciebie dam ci osiem i pół. Jurasonek. Dwóch pijaków. Leje pod płotem. Nagle jeden pyta drugiego. Co tu tak cicho lejesz? Bo leję po spodniach. A nie szkoda ci spodni? Nie, bo leję po twoich. Nie znałem, to znałem, to siedem i pół. I pół, pół, półki, nie, osiem, dobra, masz osiem. Paulina Kazanowska. Córcia, osiem lat, byłaby przeszczęśliwa, gdybyś odczytał ten żart. Aha, dobra. Kącik dla dzieci. Jak lubi spać świnka? No oczywiście na boczku. Ha, ha, ha. Paulinko, wszystko dla ciebie, kurczę. Oczywiście dziesięć. Termifnfal. Dobra. Pani doktor, jaki jest prawidłowy wzrost przy mojej wadze? Cztery metry, Natalia. <laughs> Cztery. To jest dobre. Ja to sprzedaję, jak, zapow- jak mi każą czasami na imprezach, które prowadzę, mówią: Panie Czarku, a czy może pan zapowiedzieć obiad? <laughs> Jak proszę aktora, który ma sto filmów na koncie i ma złote kaczki i złote lwy gdańskie i mówią, niech pan zapowie obiad. I kurwa, no co ja, płacą, wymagają, to zapowiadam obiad.
Co jest kurwa z tą świnią?
I zawsze mówię, żeby zapomnieć o dietach. Mówię, mam takich kolegów, którzy są na ścisłej diecie roślinnej, tylko chmiel, żyto, tytoń, konopie, ale to jest taka wycieńczająca, ale wy macie tu, mówię, jeść. Pamiętajcie, nie ma czegoś takiego jak nadwaga. Jest tylko niedowzrost. I ja ci powiem, za ten żart dziesięć. O, Jan Press. Znany nasz kolega, nie mniej niż Aubameyang, powiem ci. Żona do męża. Idzie lato, muszę zmienić krem odchudzający. A co, twoja ulubiona Nutella jednak nie działa? <laughs> Muszę zmienić krem odchudzający, a to twoja Nutella nie działa. Janek, dziesięć, no co się będziemy pierdzieć, rozdajemy, są święta. Ale to mój ulubiony, to mema mi wysłali koledzy. No jak ten y, mąż pyta żony, mówi, kochania, czemu ty za mnie wyszłaś za mąż? Ona mówi, bo jesteś zabawny. A on mówi, a nie dlatego, że jestem zajebisty w łóżku? O, widzisz, jesteś zabawny. Żona do męża. Nutella nie działa? No dziesięć, no Janek, no już masz pod choinkę. Jan Kowalski, o jakie rzadkie nazwisko. O, myślę, że ty jesteś mój rocznik, Janek. <laughs> Chyba zaczyna się. Breżniew z wizytą w Polsce. Kto to wie, kto to był Breżniew? Kurde, Janek. No ale zaryzykuję, wiesz. Ja wiem, ja nie chcę płoszyć moich starych <laughs> widzów. W każdym razie Breżniew to był pierwszy, pierwszy sekretarz K, K C, K P Z R, czyli Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego.
Czyli ruskich. Pierwszy sekretarz, bo sekretarze kiedyś rządzili, nie carowie, nie, nie prezydenci. Pierwszy sekretarz taki, wybrali go pierwszego sekretarza, mówi, będę wami rządził. Tak. Breżniew z wizytą w Polsce. Wychodzi z samolotu, rozgląda się i mówi, jaka ta Polska piękna. I zwraca się do Gierka. Gierek, Edward Gierek, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Zwraca się do Gierka. Powiedz mi, ten wasz poeta, dlaczego pisał Litwo, ojczyzna moja? Gierek. A, Mickiewicz, ale on już dawno nie żyje. Breżniew. A, i za to cię lubię, Edziu, za to cię lubię. <laughs> Kiedyś tak, to było fajnie. Ja bym też wam powiedział Gierku żart, ale nie chce mi się.
No dobrze.
Aubameyang! Witamy, czerwony dywan, stary, kurwa, tu nie ma lekko. Tutaj są zasady, wiesz, my tu cenimy takich jak ty. Aubameyang, przez K na końcu, wiesz, Aubameyang. Jedzie chłop furmanką. Brawo. Pełną siana. Drogą szybkiego ruchu. Patrz, tak się buduje napięcie. Jedzie chłop furmanką i każdy widzi chłopa w furmance. Nic więcej nie widzisz. E, pełną siana. Aha, już widzisz siano. I uwaga, i trasą szybkiego ruchu. Już to widzę. Filmowa scena Aubameyang. W pewnej chwili mija go motocyklista bez głowy. To jest powieść sensacyjna. W pewnej chwili mija go motocyklista bez głowy. Po paru minutach sytuacja się powtarza. Po trzecim takim przypadku chłop odwraca się i woła do swojej żony na tyle wozu. Zocha! Chyba nam się kosa przekrzywiła. Czyli mieli kosę tak, że nie, nie. Dobra, Aubameyang. Dobre, rozumiem żart, ideę, mało prawdopodobne, dobre, siedem. Ale zapraszamy dalej, czerwony dywan jest tylko dla ciebie. O, Janek Press i dla ciebie. Dlaczego szkoccy szpiedzy są najlepsi? A słyszałeś kiedykolwiek o szkockich szpiegach? Nie. No właśnie. <laughs> Dobra, dziewięć. Janek, zaimponowałeś mi znowu. Patryzjo, księdzu ginęła mąka. Już to widzę. Podejrzewał organistę, więc postanowił się do niego dobrać podczas spowiedzi. Podchodzi organista Antek do konfesjonału, a ksiądz bez wstępów pyta. Nie wiesz, kto mi mąkę kradnie? Co ksiądz mówi? Kto mi mąkę kradnie? Hmm, tu nic nie słychać, odpowiada sprytny organista. Co ty opowiadasz? Zamienimy się miejscami, to zobaczymy. Zamienili się miejscami. A nie wie ksiądz, kto zaleca się do mojej żony? Pyta Antek. Rzeczywiście to nic nie słychać.
Nie słyszę w ogóle!
Krzysztof Michalski. Teleturniej jeden z dziesięciu. Proszę podać imię ukochanej Romea. Alfa.
To akurat mogło się zdarzyć. <laughs> Narzeczona Romea. Alfa. Dawid Zul. Baca stanął przed sądem. Już jest dobrze. Czyli go doprowadzili. Sam by nie stanął. Sędzia pyta, czy to wy zabiliście swego sąsiada? Tak. A czym zabiliście? Gazetą. A co było w tej gazecie? A nie wiem, nie czytałem. <laughs> Głupie, ale ósemkę dam. No, Baca to ma inteligentne odpowiedzi, nie? Dobra, Jurasonek. Pijak czyta gazetę. Znowu pijak, dobra, i gazeta. Zszokowany mówi do drugiego. Ej, tu piszą, że picie skraca życie o połowę. Ile masz lat? trzydzieści. Widzisz? A jakbyś nie pił, miałbyś sześćdziesiąt. <laughs> No i to jest logika. A ja, widzisz? A jakbyś nie pił, miałbyś sześćdziesiąt. No dobrze, Jurasonek, dziewięć. E, raj. E, te... Teresa Skutnik. Raj. Ktoś ty? Pyta święty Piotr. Jestem piłkarzem polskiej reprezentacji w piłce nożnej. To jak trafiłeś do bramy? Dziesięć. No nie, nie sposób się nie zgodzić ze świętym Piotrem. Jak widzisz, święci mają rację. Naprawdę. No się spodziewałem takiej puenty, ale ładnie zagrałem. Trąbeku. Przez pustynię idzie Polak. No wiadomo. Polak, Niemiec i Rusek. Rosjanin, klasyka. Są bardzo zmęczeni. Nagle widzą dwugarbnego wielbłąda. Polak usiadł na jednym garbie, Niemiec na drugim. A gdzie ja? Pyta żałośnie Rosjanin. Polak podnosi ogon wielbłąda i mówi: a ty, Sasza, do kabiny. Ja p... To już zmienia nam się optyka, nie? Teraz jak jest wojna z ruskimi, to Rusek musi iść do dupy się chowa. O, brawo, no dziesięć, no co, no uśmiałem się. Argonowy Adam. To ty się podszywasz? Nie. Argonowy? No dobra. Spotyka się dwóch kolegów i rozmawiają. Tym Kowalskim to się powodzi. No jak to? No byłem u nich wczoraj w mieszkaniu. Impreza taka, że szok. No, no. Wiesz, oni mają złoty kibel. Jak złoty kibel? Niemożliwe. Nie no, normalnie, jak Boga kocham. Ze szczerego złota. Nie no, bez przesady, aż tak bogaci to nie są. Złoty kibel? No chcesz, to ci pokażę, chodź. Koledzy poszli do domu Kowalskich. Pukają do drzwi, otwiera pani Kowalska i ten, co był na imprezie u nich, pyta się: dzień dobry, pani Kowalska, to prawda, że macie złoty kibel? Kowalska odwraca się i krzyczy do męża: Staszek! Przyszedł ten, co ci wczoraj do puzonu nasrał. Justyna K dziewięćdziesiąt dwa. dziewięćdziesiąt dwa w biodrach. To jest dobry rozmiar.
Okej, okej.
Żona zakrapla sobie oczy kroplami do oczu. Okej, żona. Do, je, do jednego oka dwie kropelki, do drugiego oka dwie kropelki. I dwie kropelki między udami.
To niesamowite.
Mocno zdziwiony mąż pyta: a czemu tam też zakropiłaś? A bo tam też dawno nic nie widziałam.
Dycha, Justynka, <laughs> mamy podobne obserwacje, powiem ci, i podobny mamy ten, no, podobne rzeczy nam się podobają. Gust. <laughs> dziesięć. Patryzjo, ty już byłeś? Dalej jeszcze raz. Patryzjo, czerwony dywan na ciebie czeka. Kobieta dzwoni do mechanika. Dzień dobry, chciałem się umówić na przegląd auta. Dobrze, a jaki to samochód? Mój. A marka? A Marek ma swój. O, ha, ha, uwielbiam takie żarty. Brawo, dziesięć. Ja to lubię dziesiątki rozdawać na, na gwiazdkę. Guto, ty też już tu byłeś. Widzę, że ci sami, słuchaj. To jest ciekawe. Do reprezentacji Polski trafił nowy, czarnoskóry piłkarz. Na pierwszej odprawie przed treningiem trener Michał Probierz narysował na tablicy wielki prostokąt i zaczął uderzać w niego piłką. Piłka. Rozumiesz? Bramka tu. Prostokąt. Bramka. Piłka do bramki. To dobrze. Rozumiesz? Piłka do bramki to dobrze. Wstał nasz nowy Afroamerykanin, lekko poszarzały, odzywa się do trenera. Panie e, trenerze, ja od kilkunastu lat mieszkam w Polsce, mam tu żonę, dzieci, a studiowałem filozofię, filologię, pff, filologię polską i mówię w tym języku lepiej niż niejeden Polak. Michał Probierz popatrzył na niego ze zdumieniem i powiedział: Siadaj, synu, ja mówię do Krychowiaka.
Jedziemy do Francji! Ja na koniu jadę!
O fuck! Bramka, rozumiesz? Piłka, kwadrat, bramka, piłka do bramki dobrze, piłka nie do bramki źle, do bramki, piłka, kwadrat. Kurwa, to śmieszne. No, to jest dziesięć. To jest dziesięć. Jaki dźwięk wydaje auto prezydenta Kwaśniewskiego? O, o, czekaj, ciekaw jestem. Wrum! Wrum! dziesięć! Jan Czechosowa... Czechosłowacki. Mam dobry kawał, ale to napiszę w następnym odcinku.
Jeden z lepszych
No, no to mnie położyłeś, kurwa. jedenaście, stary. O, fantastycznie. Mam dobry kawał, ale to napiszę w następnym odcinku. Kurwa, ale widzisz, to jest dowód na to, że ja nie czytam wcześniej tego, tylko to jest Awista jedenaście. No stary, przebiłeś sufit. O, mi, mi, mi. Dowódca pyta szeregowego. Co mamy napisać na twoim nieśmiertelniku, żołnierzu? Protestant, katolik czy Żyd? Nic. Jestem niewierzący. No a gdyby został ranny, kogo powinniśmy wezwać? Pastora, księdza czy rabina? Wezwijcie lekarza. <laughs> No, brawo, dziesięć. Wezwijcie lekarza, durnie. No to jest wojsko. Micachl dziewięć trzy ryba. Mikachl, Mikal. Dobra. Rozmowa żony z mężem. Lubię. <laughs> Rozmowa żony z mężem. Co byś zrobił, gdybym umarła? Ożeniłbyś się ponownie? Na pewno nie. Nie widzisz, jak to gram, bo masz sobie czyścisz paznokcie. Ale... Kurwa, znów się... Adaś reżyseruje. Zobacz, jak ja gram. Ja to zagrałem wszystko. Jeszcze raz ci zagram.
Raz się spojrzałem w dół.
Raz, raz. Ci głowa opada ze zmęczenia. Rozmowa żony z mężem. Nie musisz tak patrzeć, tak. Nie musisz, tak ci nikt nie każe. Po prostu patrz w ekran. Rozmowa żony z mężem. Co byś zrobił, gdybym umarła? Ożeniłbyś się ponownie? No pewno nie. Dlaczego nie? Nie podoba ci się małżeństwo? Nie, no. Podoba mi się. No to dlaczego byś się znów nie ożenił? Drąży temat kobieta. No dobrze, ożeniłbym się. Naprawdę? Mąż głośno wzdycha, ale nie odpowiada na pytanie. I spałbyś z nią w naszym łóżku? Nie daje za wygraną kobieta. No a gdzie indziej mielibyśmy spać? I zdjąłbyś moje zdjęcia i zamiast nich wywiesił jej? No, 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 to by było chyba w porządku. I pozwoliłbyś jej grać moimi kijami do golfa? Nie, no ona jest leworęczna. Piękne, no. Dobra, dziesięć. Bardzo mi się podobają takie aktorskie żarty. Termi fnefal. Też byłeś. Po każdym złym dniu następuje dobry. Więc jeśli dziś ugryzł cię zły pies, to jutro ugryzie cię dobry.
Pamiętam, że mnie to rozbawiło zupełnie, nie wiem czemu.
No doskonałe. No to doskonałe jest. No, no, dobra ósemka, ta. Po każdym dniu następuje, po złym jest dobry. Czyli jak cię ugryzie zły pies, to jutro cię ugryzie dobry. <laughs> Kamiledi, piętnaście. Autorski. Autorski, Adaś. Obudź się.
Jestem.
Na schodach nie wolno się zatrzymywać, bo nazywają się stopnie. Stop? Nie. Dobre, no siedem. Tony Soprano. Kiedyś też byłeś. Rano po przebudzeniu żona... A, dobra. Rano po przebudzeniu żona mówi do męża. Ja uwielbiam, jak w filmach się rano budzą, się całują. Ty jeszcze nie umyli zębów, to jest zajebiste. Rano po przebudzeniu żona mówi do męża. Kochanie, śniło mi się dzisiaj, że byłam na zakupach w Lidlu. <laughs> Jakie ma sny żona! Jakby mi żona powiedziała, że się Lidl śnił, to bym chyba miał zrobiony dzień. <laughs> Sorry. Już pierwsza, pierwsza zwrotka się, się podoba. Rano po przebudzeniu żona mówi do męża. Kochanie, śniło mi się, że dzisiaj byłam na zakupach w Lidlu, a tobie? A mi się śniło, że byłem w łóżku z dwiema kobietami. Ja byłam tam też? Nie, ty byłaś w Lidlu. <laughs> Ta to słyszałem, to słyszałem. No, dziewięć. Agawa, zakon przestrzegający zasad higieny. Czy stersi?
No osiem. Da mi siedem, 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 dwa. Jeżeli w Tokio jest rano, a w Paryżu jest wieczór, to co jest w Polsce? Średniowiecze. Zaleciało patriotyzmem, nie? Tak. Kamil Ledi piętnaście, tu już miałeś autorski, ten też jest dobry. Autorski. Czym się różnią kleszcze i leszcze? Mają kleszcze jeszcze. Dam ci osiem dla zachęty. Nie fajnie, bo wiesz, ja widzę ciebie. Już widzę, jaki jesteś typem człowieka. Że lubisz pisać, widzisz, grasz tymi słowami. To jest zajebiste. Czym się różnią kleszcze i leszcze? Mają kleszcze jeszcze. Moi koledzy z kabaretów też tak robią. Termi F N L. Już byłeś dwa razy dzisiaj chyba, albo trzy nawet. Jeśli usłyszysz swoją partnerkę, no, mówiącą do koleżanki przez telefon, mój jest taki sam. To się świetnie zaczęło. Możesz być pewien, że wcale cię tam nie chwalą. dziesięć, no kurde, stary. Możesz być pewien, że wcale cię tam nie chwalą. Rafa B X osiem X V. Wyniki strzeleckie w rosyjskiej jednostce wojskowej. Dobrze się zaczyna. Iwanow, pudło. Pietrow, pudło. Sidorow, Pietrow.
Nic nie rozumiem.
Aha, pudło, pudło. Sidorow, Pietrow. A że Pietrowa zastrzelił, tak? No dobra. dziewięć. Grzegorz. To ja opowiem żart o romantyzmie. Romantyzmie dziecko zrobił. Dobra, dziewięć. Krzem pięć pięć pięć. Dlaczego owca nie może zamówić nic w restauracji? Bo wszystko Dobre, siedem. Jan Press, Janek. Liczymy tutaj, wiesz, czerwony dywan. Tu już nie ma. Tu na, ty, ty i Obamaj, Oba, Aubameyang zawyżacie mm, poziom. Piorunochron na szczycie wieży kościelnej jest najlepszym dowodem na to, że wszyscy miewamy czasami wątpliwości. <laughs> Dobra. No, no, ale zawsze, ale to jest punkt widzenia ateisty, kurde. Bo wierzący powiedział, że no po prostu no piorun to piorun. Co ma Pan Bóg wspólnego z tym, że są wyładowania atmosferyczne? Koniec już. Moi drodzy, wesołych świąt. Nie żałujcie sobie, naprawdę obejrzyjcie ten odcinek dwa razy, bo musimy <laughs> zrobić wynik, bo nie będzie za co mniam mniam. Innych proście, żeby też oglądali. No także wesołych świąt. <laughs> Trzymajcie się. Pa.